Bez niej też można być ministrem. Coś dla siebie.
Teczka, teczka.
Niedobrze. Z czterech liter.
Jeszcze raz. Jeszcze raz przeczytaj.
Bez niej też można być ministrem.
Teka.
Dobra.
Dalej.
Twórczość ludowa.
Haft. Pasuje?
No niby pasuje, pasuje.
Wiesz, że przez samocha. Jebło, kurwa. Ja pierdolę.
No ale, ale, ale una, no una, no ale czy coś się dzieje, czy spokój?
Tak, zbliżają się.
No to nieźle.
Helikoptery. Armia.
Nie, nie zmyślasz, nie zmyślasz, żeby mnie nastraszyć?
Lotna. Nie. Ja mówię fakty i mity. Robi się niebezpiecznie, przelatują helikoptery.
No to nieźle, to nieźle.
Naprawdę. Chyba sto pięćdziesiąt ich jest, ja widzę. Tusk ucieka. Cisza jak makiem zasiał. Nie ma żywej duszy, czyste niebo.
No to dobrze, no to spokojnie, no, no o co chodzi?
Mhm. Nie wiem. Nic się nie dzieje. Mhm. Cicho. Po co mają teraz to robić, nie?
Chyba tak.
Dobra, spoko jest. Czekaj zaraz. U, I, A, A.